To dalsza część historii, widzę, nie odpuszczasz.
Myszka! Myszka!
To jest magnes! Magnes to jest!
A więc porzuć swoje smutki, bądź radosny znów bąbelkiem w słońcu. Świat śmieje się. A ty jesteś tak pochmurny, bo w ludzie twój śmiech. W słońcu świat śmieje się. A więc porzuć swoje smutki, bądź radosny znów bąbelkiem w słońcu.
Się tam przeskoczyła.
Marek, daj mi czapkę.
Czekaj jeszcze. Coś mi ten aparat szwankuje.
Nie wie, co robić. Nie wie, co robić.
Na ziemię! Dziewczyny, na ziemię z tymi karabinami.
Dawaj.
Na ziemię!
Mama, kładę się!
Mama! No moment.
Większego nie
Tyle fajnych zdjęć mam, a wszystko zamazane. Nie wiem czemu.
No przymierzaj no, Kasia, coś. Albo karabin se weź.
Jak to się... O, karabin. Jak to się ściąga?
To mam zostawić dzieci, mam się pokazać. To jest tutaj. A nie z tyłu się i przejdź.
Patrzysz?
Nie mam czasu.
Po coś to brała to tego, sama.
Dobrze, idziemy dalej teraz, chodź. Chodź.
A to jest
Wszystko, on wszystko na siebie ubierze.
No trochę układania. Bluza nabił. Piotruś, chodź, idziemy.
Dlaczego Biedronka jest mała? Czy może być może bez dna?
Chodź, już idziemy.
Czy każda królewna ma pałac? I czy on jest ze szkła? Dlaczego raz jest taka śmiała, a potem pokrywem aż ty?
Chodź, chodź, pomóż chodź.
Potrzymasz.
To zrobimy tak, połóż kask, weźmiemy.
Ja naładowany.
Nie naładowany jest. Masz mój, Monisia.
Masz na imię Nadia, tak? Drodzy Państwo, poszukujemy mamusi Nadii. Mama biegnie. Zaraz tu mama 300 przysiadów zrobi. <laughs> Cieszymy się, nie, Nadia?
Wiesz, ty dziecku trzeba kupić? Ty sprzedaj te zabawki wszystkie.
I to na Facebooka trzeba, no nie? Przyszli komandosi.
Wrzucimy na Facebooka z napisem przyszli komandosi.
No mówię ci, on jest w szoku, on musi, wiesz, wszystko naraz.
Tak się odepnę.
A Paweł co, kopie wam? Dinozaury?
Chodź. No halo? Tam mamy na daj ci pomogę, no. Dawaj szyję. Co? Bo dzisiaj
Jesteś taki smutny jak ten cień, gdy od rana pada uparty deszcz.
mama, ja będę cię Tata, nie.
Ty ze smutku noszem swój zaspany wzrok,
Tata!
Ale co ja mu zrobię, no? Co ja mu zrobię?
To weź to usiądnij.
No ale on nie chce, widzisz, on nie chce.
Ale on właśnie ściąga mu.
Czekaj, tatuś ci tu ładnie zawinie.
I przyglądaj światu bacznie się co dnia, bo on wciąż tak zmienia się. W słońcu świat świeci,
Tak, tutaj teraz.
a więc porzuć swoje smutki,
No to już proszę do domu, jedziemy do samochodu.
Kolorowe kulki.
A ty jesteś tak pochmurny, bo w ciepły śnieg.
Chodź, masz.
Marek, popatrz na te
Co?
A więc porzuć swoje smutki, bo świat.
No.